Oh, what? What? Quad feed! Cześć, ja jestem Luq, prezentuję wam dzisiaj komentarz live, który tak naprawdę jest y, urywkiem live streama, który dwa dni temu odbył się z Call of Duty Black Ops trzy Beta. E, I chciałem wam tutaj zaprezentować przede wszystkim nowo dodaną do tej bety mapkę, czyli Stronghold. Jak widzicie, jest to e, mapka zimowa, klimatyczna, piękna, zdecydowanie mapka, którą lubimy w Call of Duty. E, Przy, przy okazji jest dobrze ułożona, przemyślana, zrozumiała, spawny są dobrze zrobione, chociaż czasami ciężko je ogarnąć, bo szybko się zmieniają, ale jeżeli jesteśmy w stanie to zrobić, to naprawdę możemy tutaj fajne wyniki trzepać. E, w ogóle grało mi się na niej najlepiej ze wszystkich tych czterech dostępnych w becie mapek. Przy okazji grałem też tutaj karabinem szturmowym, którego jeszcze nie było na moim kanale, e, czyli H V K trzydzieści. E, jest to, jeżeli ktoś nie wie, karabin szturmowy, który ma najwyższą szybkostrzelność w swojej klasie. Gameplay jest dosyć dynamiczny, dynamiczny, dlatego postanowiłem wam go pokazać. Życzę miłego oglądania i słuchania mojego komentarza. Ja już cichnę. Cześć. Oh my god, tam jeszcze jeden koleś jest.
Can confirm.
Tam jest teammate, okej. O, teraz ten karabin daje radę. Flash świetnie rzucony przeze mnie.
K I A.
Pięknie! Teraz to wchodzi, zobaczcie, widzicie różnicę? Biegnij. Securing my ass. <laughs> Really? Ta mapka mi się strasznie podoba, piękna jest. Coś czuję, że ktoś mi może plecy zrobić. Widzicie?
Confirm.
Oh my god, U A V. U A V jest tu naprawdę, nie wiem, trudno mi się wbija U A V. Shit. Jesteśmy w dupsku.
Enforcer.
Chciałbym, żeby... O nie, włączyłem akurat umiejętność, no kuźwa. Co to jest, L M G? Tak, L M G. Chciałbym, żeby w kodzie było więcej takich sytuacji, mniej takich sytuacji, że celujemy już w jakieś miejsce, powiedzmy koleś nam wybiega, trafiamy w niego, a on tak nas zabija pierwszy, więc...
O fuck. Zaczynam powoli się czuć jak ten. Ogarniać te skoki jak w Advanced Warfare. To jest dosyć podobne. Koleś tam siedzi. Plecy, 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 plecy. Koleś tu siedzi. Ej!
She's down.
Teammates, come on.
Enemy down.
Pięknie! A! Wkręciłem się. Co mnie zabiło? Snajperka. No nie, ale pech.
T A C O M. Request U A V.
Ten karabin naprawdę fajnie się sprawuje już z uchwytem. Bez uchwytu nie polecam. Ani anihilator, do widzenia.
Cyber asset down.
O, tutaj pięknie się gra. Fajne jest to, że to jest dalej Black Ops, to znaczy radar działa. O! Co? Anihilator! Nie snajperka! Ale ja mam pecha, zobaczcie! Ach! Gdyby tak się grało, powiedzmy, cały czas, spoko by było. On mnie widział na radarze, więc do mnie pewnie zmierza. I don't know. Słyszałem go! Słyszałem jego, jego, mm, jak to się mówi? Nie egzo, tylko te pchnięcie.
Enemy down.
No super. Mapka jest dla mnie jakaś przyjemna, łatwa do ogarnięcia. Wiem, kiedy po prostu gdzie się wychylić, żeby coś zobaczyć, ale żeby przeciwnik nie mógł mnie zbytnio pocisnąć. Ah! Help! Teammates! A, what? Przeżyłem! No, teraz już nie. dziewiętnaście na pięć spoks. Ale zobaczcie, gdybym nie zginął tyle razy, tak, od tego snajpera choćby dwa razy, to już bym miał pewnie rapsy. Jezus, to jest masakra. Zwłaszcza jak coś się próbuje zdobyć, to wtedy ciężko. Oh my god. Gdzie ten koleś jest?
Friendly U A V inbound.
O, what?
Drop them.
Oh my god. Ach, podrzuciłem mi lufę, teraz to była... Granatnik, oh my god. No po prostu miał lepszą broń i tyle. Bo zdecydowanie to S M G jest mocniejsze.
Combat focus ready.
Focus ready, dobra, teraz musi, musimy ogarnąć. Jeden. Musimy ogarnąć jak najwięcej fragów. Oczywiście nie na hama, bez sensu jest takie. Słyszałem go, ale oczywiście nie ogarnąłem.
U A V awaiting
U A V, szybko, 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 szybko. Już skończyło się niestety.
In turn, sensors are capture your objective.
O Boże, teammate mnie zmylił.
She's done.
U A V M T L fifty percent check.
Już kurde, ostatni frag. No i widzicie, ale dwadzieścia pięć na sześć całkiem ładnie, ładne akcje tutaj były.
Hardly a
Może ten gameplay nawet sobie na YouTube'a wrzucę jako, jako gameplay. Bez głosu oczywiście, bo tutaj na żywo teraz gadam. Widzicie, i tak, tak właśnie wygląda beta. Ogólnie jeżeli połączenie było tak jak tutaj, bo nie było jakieś, że, że mam przewagę połączenia czy coś, tylko było widać, że po prostu czasami po prostu mimo tego, że strzelam pierwszy, to i tak właśnie przez to podrzucanie lufy mnie, mnie przeciwnik zabija pierwszy. Ale było tutaj całkiem spoko. cztery siedemnaście K D.